Cikusiu kolorowy, na kochany, błazenku nieświadomy wielu rzeczy. Po pierwsze, to ja odpuliłem tę kobietkę dlatego, że delikatnie mówiąc uznałem, że to nie jest to coś, czego szukam, a spotkanie jej z tobą bardzo mocno mnie to uświadomiło. Po drugie, na kochany, życzę ci smacznego i wierz mi, że mimo wszystko to jest dużo zdrowsze niż to, co sobie wciągasz noskiem. Do walki z tobą nie musiałem robić żadnych przygotowań, ale boję się tylko i wyłącznie jednej rzeczy, że przez ciebie era freak fightów w Polsce się skończy, bo dojdzie w końcu do prawdziwej tragedii. Więc nie wiem, czy jesteś świadomy tego, co w ogóle mówisz. Więc podsumowując, przeciw lubię, baw się lepiej kobietą, którą odpuliłem, bo może to dla ciebie bardzo źle skończyć. A Kingusia, teraz to do ciebie. Mimo tego, że ja to skończyłem, mimo tego, że uznałem, że po prostu no to nie jest to. To nie jest to, czego szukamy, niech każdy idzie sobie w swoją stronę. Uznałem, że tak naprawdę cię lubię i czasami miałem taki delikatny dylemat, żeby to się odezwać. No bo jak mnie patrzysz, to jesteś taka w miarę ogarnięta kobietka, pracujesz, nic takiego jeszcze złego się nie odezwałem, oprócz tego, że ci tam wysłałeś filmiki moim kolegom. Uznałem, że czasami, kurczę, no może warto było się odezwać, ale wierz mi, że po kimś takim jak Tomuś, to wstyd mi jest, że w ogóle się zobaczyliśmy. I gdybym wiedział o tym wcześniej, to nigdy w życiu bym ci nawet nie odpisał, naprawdę. Pozdrawiam cię i uważaj na siebie. No i po drugie, Cikuś, tak sobie myślę, że jednak bym cię nie zakautował, bo taki kolorowy, śmieszny jesteś, ale przydałoby ci się moim zdaniem. Zabrałbym cię do szkoły, o której ty kurwa nie masz w ogóle pojęcia. Napierdalałbym cię przez 3 rundy i kazałbym ci wstawać. I z jednej strony jesteś za dużym ćpunem, żebym z tobą walczył i z dużym śmieciem, ale z drugiej strony korci mnie, żeby ci pokazać tak naprawdę, co to jest za świat, o którym ty w ogóle nie masz pojęcia. I z drugiej strony korci mnie, żeby po prostu pokazać ci, że taka osoba jak ty nie może sobie tak pozwalać. Ale z drugiej strony nie mogę dać ci tej walki i chciałem tylko uświadomić ludzi, żeby sobie to wyobrazili, jaką ty jesteś skończoną dziwną. <laughs> Pozdro, smacznego.